Witam serdecznie dzisiaj koziorożce. Zapraszam Was, koziorożce, na majowe czytanie dwa tysiące siedemnasty rok. Tak jak obiecałam, teraz zrobię odwrotną kolejkę czekania na czytania, ponieważ no jest to takie trochę niesprawiedliwe. Faktycznie niektórzy mają już dwa tygodnie wcześniej czytania, a pozostali czekają, więc teraz zrobimy odwrotnie, żeby trochę się wyrównało. Żebyście chociaż trochę się pocieszyli. Dobrze, ja <clears throat> już potasowałam i sprawdzamy, co u Was, jaka energia przez miesiąc maj będzie się w miesiącu maju dla koziorożców zaznaczała. Jakie wydarzenia, co takiego przyniesie miesiąc maj dla koziorożców. Zobaczmy, jakie główne wydarzenia i takie mocniej się będą tutaj zaznaczać. Zobaczmy, co się będzie działo w miesiącu maju. Dobrze. Mhm. Zaczyna się, widzę, ostro. Oj, tutaj coś widzę się dzieje u Was, koziorożce. I to się dzieje ostro. Tak sobie tutaj spojrzę. No tak widać, że tutaj macie jakąś kartę mm, już y, Wielkich Arkan. Y, karta śmierci, więc to jest transformacja. Jakaś zmiana w Waszym życiu, jakieś, ale to może być równie dobrze i transformacja w Was wewnątrz, bo to są transformacje, jak i mogą być zewnętrzne, tak i wewnętrzne, więc może to się dziać też wewnątrz Was. Dochodzicie do końca cyklu i zaczynacie nowy cykl. <clears throat> Jeden się kończy, zaczyna się drugi, ale to i również może dotyczyć Was yy, na przykład no, jakiejś sytuacji, jakiegoś zdarzenia, może to być koniec pracy, yy, będzie zaraz początek nowej, no może też być i koniec związku. Yy, no tutaj różnie. Jest to karta wielkich, wie, arkana wielkie, jest to karta bramy. Dochodzimy do jakiegoś momentu, coś, co już nie służy, odkładamy do przeszłości i zaczynamy nową przyszłość, nowe jakieś, yy, zaczynamy nowe drogi życiowe. No tak, tak to wygląda. I Wy tutaj reprezentujecie taką osobę, która się właśnie przekształca, która być może wewnątrz, tak jak powiedziałam już, dochodzi do takiego już jakby podbramkowego, takiej ściany podbramkowej i przekształca się na zupełnie kogoś innego i możecie to poczuć, bo to może być i wewnętrzna przemiana, tak jak już powiedziałam, jak i zewnętrzna. Także ta wewnętrzna to będzie duchowa jakaś tam w Was w środku przemiana, a ta zewnętrzna to może być przemiana no, na jawie, prawda? Tak jak już powiedziałam, zakończenie związku, jakiś nowy, albo zakończenie pracy, rozpoczęcie nowej. No tutaj macie też kartę kapłana. No kapłan to jest karta taka właśnie mówiąca o osobie takiej właśnie uduchowionej, prawowitej. Ta czapka jest bardzo wysoka, to jest bardzo dobra intuicja. No jest to człowiek mm, potrafiący, no potrafiący po prostu dużo też pomóc w życiu, załatwić, więc Wy jesteście tutaj, to jest, to jest Wasza energia koziorożce, więc Wy jesteście tutaj prawowici, Wy jesteście sprawiedliwi, to może być też karta karmy nawet, więc tutaj to domykanie się cyklu już tutaj jest jakby w Waszej głowie. No i Wy macie jeszcze na spodzie czytania dziesiątkę mieczy, co też potwierdza, że dochodzicie do jakiegoś wniosku i, yy, i nie chcecie już tak dalej, bo coś, co nie pracuje dla Was, już odchodzi do przeszłości i tutaj widać kartę, yy, kolejna karta to jest piątka mieczy, tutaj jakieś początki uczuć do Was się przebijają, a tutaj ta piątka mieczy to jest ta waleczność, kłótnie, nieporozumienia, plotki, więc Wy już nie chcecie, odkładacie jakby do przeszłości. I tu potwierdza karta małych arkan, to jest karta brama. Gotowość właśnie potwierdza pójścia naprzód, ponieważ Wy już macie dosyć i nie chcecie już tego dalej. Tu macie sporo tych mieczy, a Wy jesteście akurat energią ziemi, koziorożce, <clears throat> więc tutaj widać, że ta energia tych mieczy przebija się u Was i jesteście do pewnych rzeczy już jakby podbramkowo zmuszeni. Tu już okazujecie tą gotowość pójścia naprzód w nowym kierunku, po nowe jakieś nawet kwalifikacje. Możecie też ruszyć jakby tą pracę, którą tutaj załóżmy dla jednych to może być, że kończy pracę i nowe kwalifikacje, jest gotów pójść naprzód do jakieś nowe, zdobywać jakieś zawodowe mm, doświadczenia, tak?
No więc tutaj tak wygląda, że odchodzicie od czegoś już, co Wam nie służy. Karta gwiazdy potwierdza, że Wam szczęście dopisuje. To jest karta, która mówi, że Wy biegniecie po spełnienie swoich marzeń. I tutaj jak widać jest i wszystko, bo jest i zadowolenie, i zawodowe, i uczuciowe, więc tutaj idziecie w, w kierunku jakby podążając za głosem serca. Dobrze, do przeszłości odchodzi już królowa denarów, czyli taka posada takiej kobiety, która sobie siedzi i potrafi zarządzać wszystkim i potrafi mieć i finanse, i wszystko wokół siebie i spokojnie sobie siedzieć i tym wszystkim zarządzać, funkcjonować, to ta karta odchodzi już do przeszłości, a w najbliższej przyszłości macie króla kielichów. No więc król kielichów to zdecydowanie jest to osoba taka mocno intuicyjna. To mogą być też i uczucia jakieś, że Wy podążacie za uczuciami, tak jak już tutaj też powiedziałam i ta karta gwiazdy też tutaj to mówi. I to też może być jako człowiek, to może być mężczyzna w średnim wieku, może to być, wod-, przepraszam, co ja mówię, rak, ryby lub, lub skorpion. I, ale to niekoniecznie, bo to może być osoba równie dobrze i mająca takie cechy charakteru jak ten właśnie król kielichów, prawda? To jest ktoś, kto jest gotowy na uczucia, ktoś, kto czeka, ktoś, kto czeka na uczucia oczywiście, bo jest gotowy na nie, prawda? No i to jest też ktoś bardzo intuicyjny, bardzo taki mający powiązanie właśnie z intuicją, z, z uczuciami. No taki, to jest gotowość jakby podjęcia związku, taki mocno gotowy ktoś do związku. I tutaj jest w najbliższej przyszłości ta osoba. To są też zdarzenia bardzo miłe, sympatyczne, mogą być randki i różne podobne. Tutaj macie wasze czynniki wewnętrzne, to są buławy, więc tutaj jest paź buław. To jest jakiś początek informacji w sprawie pracy właśnie, w sprawie zawodowym, zawodowych. To są takie początki, jakieś, coś nowego do Was przyjdzie, jakieś informacje i to będzie miało związek z Waszą pracą zawodową. I to będzie bardzo właściwe. Tu widzę, macie kartę, to są czynniki zewnętrzne, jest to karta księżyca, no trochę smutku jakiegoś, trochę Jakiejś niejasności, takiego błądzenia po omacku, więc sytuacja jakaś nie jest jasna dla Was i to Was trochę zasmuca, bo karta Księżyc jest kartą smutku, takiego błądzenia właśnie jakby w, we mgle. Ale również też to jest karta, która mówi też, może to być ktoś powodem na przykład tego, jakiś ktoś spod znaku raka, znaku oczywiście zodiakalnego raka. No może to być również sytuacja jakaś dla Was niejasna i takie niezadowolenie ogólnie. No może to być też mieć związek z jakąś informacją, która nie jest jakby jasna. To może być tęsknota też, bo tutaj domykacie jakiś cykl, zamykacie jakąś drogę i postanowiliście odejść od czegoś, co już nie służy, i to też może mieć ten smutek z tym związek, bo tutaj macie tą kartę, która mnie zawsze powala, bo to jest coś, co jest, czujecie się po prostu bez, bezradni, bez wyjścia. No i tutaj macie dosyć już tego wszystkiego, tutaj karty wszystkie trzy tam są, jakoś zawsze trochę podpowiadają. No i tutaj ten smutek ogólny, ale ja widzę tutaj i zadowolenie, ponieważ satysfakcja z pracy i tutaj widać, że właśnie będziecie gotowi pójść naprzód, jakieś nowe zdobywać yy, kwalifikacje zawodowe, yy, albo nawet i w kierunku yy, nawet nowym, i, a, a i równie dobrze i za granicę. Jesteście gotowi pójść po prostu przed siebie i zacząć jakby od początku mm, swoje no, kwalifikacje i, i życie i wszystko, prawda? Dla każdego będzie coś innego. W każdym razie zadowolenie finansowe tutaj będzie. Będziecie też mieli wspar- wsparcie od rodziny, od y, przyjaciół, znajomych i dużo tego wsparcia, ponieważ to jest takie wspólne cieszenie się jakby z tych takich finansowych dóbr. Ale tutaj macie piękną kartę, popatrzcie, macie kartę świętowania, radowania się i to jest wynik waszego czytania na maj, koziorożce. Także tutaj coś przed wami jest. Tu, tutaj są wielkie arkana, więc wy tutaj też, yy, więc musicie tutaj jakoś przeboleć to wszystko, co tutaj się u was już zakończy. I miejcie cierpliwość, bo to może się ciągnąć dalej, nie tylko do maja, to może być nawet i do czerwca, bo Jeden przechodzi szybciej przez zmiany, a drugi wolniej, więc tutaj dla każdego może być inaczej. Natomiast widać tu kartę przy Was świętowania, jakieś, mogą być jakieś uczty rodzinne. No jak wiecie, maj to jest maj, miesiąc komunijny, więc tutaj jak najbardziej możecie ucztować. Ale nie tylko, bo w maju będą tendencje do różnego takiego radowania się, bo to są kielichy, także to będzie też miało związek i z uczuciami, i z taką radością ogólnie wewnętrzną i taką zabawą. No tutaj macie bardzo ładne karty, koziorożce, mimo tego, że czujecie się tutaj powaleni z nóg, ale zapamiętajcie, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Więc jeśli tutaj opuszczacie jakąś sytuację, która już dla Was nie jest mm, dobra, która dla Was już nie pracuje, to po prostu yy, nie, nie przeżywajcie tego tak bardzo, bo tutaj widzę po kartach, że jest to karta smutku, jakiejś kłótni, ponieważ tu coś lepszego, tak jakby widać, czeka na Was, więc mm, tutaj jest takie, no trzeba z tego wyjść. Niestety karty yy, Arkan Wielkich mówią nam o dłuższym czasie niż o miesiącu, więc to nawet do trzech miesięcy może trwać ten wasz taki smutek i takie zbieranie się yy, z tych gruzów, ale to nic. Patrzcie na karty, jakie są piękne. Tu widać ten smutek, że będziecie przeżywać coś. I to ma powiązanie z tym i z tą kartą, co tutaj, na, bo ona przypisuje ta karta jakby całości, czy cało, całemu czytaniu na miesiąc maj. Więc tutaj będziecie się smucić, ale patrzcie, że macie tutaj i zawodowe jakieś, zdobywacie jakieś nowe kierunki zawodowe i jesteście, podążacie w kierunku jakby za uczuciami, w własnym kierunku, własnym torem, bo tutaj są i zawodowe, i jakieś takie szczęście i, w, i za uczuciem, ponieważ tu jest woda, tu są też połączenia i jakieś takie widać, idziecie w kierunku własnych uczuć, intuicji i w kierunku pracy i tak jakby zostajecie tacy rozblokowani. Tak tu widzę, tak to czytanie mi tu mówi. I zobaczmy jeszcze dwie karty dodatkowe dla Was, tak jak dla każdego ze znaków na miesiąc maj, na dwa pierwsze tygodnie i dwa pozostałe. Na pierwszą połowę maja i drugą połowę maja. Zobaczymy, co jeszcze dodatkowo, jakie informacje tutaj do nas dotrą. Może coś dodatkowego. Dobra, zobaczmy.
Pierwsza połowa maja. No proszę, dziesiątka kielichów, zobaczcie, widzicie? No i karta głupca, no i popatrzcie, i tu jest takie zalecenie właśnie, i tu jest e, ta karta głupca, to nam właśnie poświadcza to, e, że po prostu iść w kierunku nowości, nowe kwalifikacje, w kierunku zapocz- zapoczątkowania czegoś nowego. I to będzie bardzo dobra rada. To jest taka właśnie na drugo, druga połowa jakby maja Was tutaj pójść w kierunku nowości. No i tutaj macie też, yy, tu macie też kartę właśnie śmierci, co zaraz się potwierdza. To jest to ta energia wasza, taki początek miesiąca. No i tutaj macie jeszcze dziesiątkę kielichów, zobaczcie. To jest ogólna karta świętowania, radości, cieszenia się, takiego zadowolenia z uczuć i yy, z pracy, z wszystkiego. Praktycznie, że macie, macie po prostu tak jakby to, to za czym podążacie tutaj. Oczekujecie i, i dostajecie. Więc tutaj, jeśli macie jakieś naprawdę, proszę się nie martwić, bo tutaj jest smutek trochę, ta karta gwiazdy to jest, mówi, spełnienie marzeń. Wy podążacie w kierunku własnych marzeń, własnych pragnień, własnych intuicji i mimo smutku, mimo tutaj tej ciężkiej sytuacji, którą macie, to wyjdzie Wam i tak na lepiej. No tutaj jest jeszcze na spodzie ta karta tej kapłanki, co tutaj kapłanka to też właśnie potwierdza jakby, że sytuacja jest dla Was niejasna i tak dalej. I tu jest też kapłan, więc jesteście prawowici i macie, macie prawo, idziecie w kierunku własnych jakby potrzeb i tak dalej. W każdym razie bardzo Wam dziękuję, koziorożce. Zachęcam Was do komentowania filmu, czy się podoba, czy nie i yy, tak jak w pozostałych miesiącach mówiłam, możecie się odnosić do tego, co już się spełniło, czy się dopełniło, czy Wam tam coś, no może nie wszystkie informacje będą do Was tyczyć, ale chociaż jakaś karta może gdzieś Wam coś podpowie yy, na miesiąc maj, jak, jakąś podpowiedź da, prawda? Więc no tutaj zachęcam Was do komentowania, do polubienia filmu, bo dzięki temu oczywiście robię te filmy dla Was. Także do subskrypcji, jak ktoś nie zasubskrybował jeszcze, bo wówczas będziecie na bieżąco informowani o każdym filmie.
No i oczywiście bardzo Wam dziękuję za serdeczne życzenia świąteczne, za pozdrowienia, za wszystkie maile, które piszecie i tak dalej. Jesteście kochani, sympatyczni, słuchajcie, naprawdę aż chce się dla Was cokolwiek robić, jesteście tacy kochani. Yy, jeszcze raz Was bardzo mocno pozdrawiam, życzę Wam jak najłagodniejszego tego przejścia, które tutaj widać będzie, yy, i życzę Wam spełnienia wszystkiego. Idźcie w kierunku tego, co pragniecie, bo tutaj widać, że tutaj jest akurat ta energia przez miesiąc maj dla Was taka pójścia w kierunku za tym, co pragniecie, co czujecie i czego chcecie. I tego Wam życzę, kochane koziorożce. No i jeszcze raz bardzo pozdrawiam i serdecznie dziękuję i zapraszam, myślę, że do kolejnego czerwcowego czytania za miesiąc. Do usłyszenia.